Chodź tu, złociutka. Chodź, chodź, chodź. A żeście mnie wystraszyli. Głośniej wchodźcie, pukajcie. Przepraszam, gdzie moje maniery? Halu, ale samen. Tak by się wiking z wami przywitał. Jakby miał internet i YouTube'a, ale nie miał. To ja się z wami witam. A jaki ze mnie tam wiking? Nie kojarzycie wikingów? Odyn, Bóg ich. Tora kojarzycie? A, wiedziałem. No, Thor w telewizji nieraz występował, to jest medialny chłop. No, to jak Tora kojarzycie, to już nie będę wam więcej opowiadał o nich, ale o jedzeniu wam opowiem. Oni co jedli? No, jak jedli? No, nabiały jedli. Nabiał, mięso. Śledziki sobie nieraz trzasnęli. Takie słone, żeby później browkiem pewnie popić. No właśnie, ale nie tylko to. Bo i między innymi owies, kaszę, a i właśnie z tego właśnie browary robili. Jak już wiecie, co jedli, jak już wiecie mniej więcej, w co wierzyli, to teraz tylko informacja, o co chodziło z tymi rogami. Nie mieli w hełmie, to jakaś ściema była, bajka dla dzieci, żeby straszyć te dzieciaki. Rogi to mieli właśnie do obrzędów rytualnych i do picia różnych napojów. Jak już wszystko wiecie, to teraz co mi pozostaje? Zapraszam Was na mój filmik kulinarny. Właśnie o śledziku i o buraku, czyli o sałatce. Hello. Na razie. Do następnego.
Dobra. To co? Przechodzimy do przepisu. Buraczki. Buraczki do wody i tak jak opisałem w przepisie, dodajcie sok z cytryny. Może być to ze świeżej cytryny, może być to gdzieś tam buteleczki z cytryną. Dlaczego? Dlatego, że dzięki temu, że dodamy ten sok z cytryny, nasz burak będzie naprawdę miał bardzo fajny i ładny kolor. Jest to dosyć ważne. Gotowanie. Jeżeli chodzi o samo gotowanie, no tu niestety mały burak, wiadomo, 40-50 minut, maks spokojnie da radę. Duży burak niestety może tutaj wymagać troszeczkę dłuższego tego gotowania. Skórkę ściągamy już po ostudzeniu buraków. Nie ściągajcie tej skórki przed gotowaniem. Dlaczego? Bo znowu ten burak straci kolor. No i teraz jeżeli chodzi o krojenie, no to kroimy w kostkę. O kurczę, sorry. W Minecrafta. Tak powinienem powiedzieć to. Dlaczego? Ponieważ wszystkie tu produkty będą krojone w kostkę. Czyli używajmy dzisiaj powiedzenia Minecraft, zwrotu Minecraft. Tutaj jak widzicie Minecraft średni, Pięknie to się prezentuje na fotce, naprawdę aż mi ślina cieknie. Pokrojony burak. O tak, oczywiście, krew z buraka. Ma się czym tutaj jarać. Jabłuszko obieramy. Jednak u mnie te skóreczki się nie marnują i ja to zjadam. Najważniejsze, tu kroimy w mniejszego Minecrafta, żeby ten smak jabłuszka znalazł się gdzieś w sałatce, żeby był co jakiś czas wyczuwalny i żeby można było wyczuć właśnie, że w środku jest coś łamiącego smak kwaśny, czy właśnie taki słodkawy, czy octowy. Ogórki konserwowe i kroimy małego Minecrafta. Tu niestety w tym przepisie niewiele możemy pokombinować, nie odbiegniemy tutaj od jakiegoś tutaj schematu i jednak te produkty, które podałem, muszą być w podobnych proporcjach. Tu ewentualnie możemy pokombinować, słuchajcie, z jogurtem greckim, bo musi być jak najbardziej gęsty, oraz z majonezem. Te dwa produkty faktycznie można jakoś sobie zmniejszyć, zwiększyć do smaku. No i ewentualnie mniejszą czy większą ilość pieprzu i soli. Ja nie lubię za dużo słonego, za bardzo słonego, także tutaj też tam oszczędzam, tym bardziej, że te produkty i tak mają sól w sobie. Śledzik. Śledzik w zalewie octowej. Ja wykładam na papier, na ręcznik, na coś, co można, żeby jak najwięcej tego wszystkiego wyciągnąć, tej wody z octem, tego tłuszczu, jeżeli jest nawet troszeczkę tam oliwy. I kroimy w średniego lub nawet w większego Minecrafta. Koperek szatkujemy i tu Minecraft niestety nie ma szans zrobić się, dlatego jest to szatkowane dosyć drobno. Koper jest bardzo ważny, dodaje tą świeżość do tej sałatki i naprawdę super się to wszystko komponuje razem. Mieszamy na razie na sucho, bez niczego. Wszystkie produkty dodajemy. Jak widać, jest to przepis dosyć prosty, szybki, naprawdę i nie wymaga jakiegoś mega wysokiego levelu zgotowania. Jak zwykle szalotka. No i słuchajcie, właśnie, musztarda Dijon. Dlaczego Dijon? Ona ma taki fajny właśnie ostrawy smak i ona się super tu komponuje. Jogurt grecki. W przepisie podałem i jaka ilość jest, ale można zawsze jedną czy tam dwie łyżeczki mniej więcej sobie tutaj dorzucić. Choć ta gęstość, jak zobaczycie, jest odpowiednia. Minimalnie soli do smaku. I na sam koniec koperek, który właśnie dodaje świeżość. Taka sałatka może być przechowywana mniej więcej około 2-3 dni bez większego problemu, zamknięta w lodówce.
Naprawdę polecam taką sałatkę. Ja dawno, dawno temu jadłem i wiele razy jadłem, ponieważ moja mama robiła. Jak to wygląda smakowicie. Bardzo Wam dziękuję za oglądnięcie tego filmiku i pozdrawiam. Nara!